Otwieramy imprezę pod nazwą Żuławski Tulipan, a wita Państwa zespół pieśni i tańca Gminy Pruszcz Gdański, Jagódki ze Straszyna i oczywiście tulipanowy hymn.
W mokrym dworze tulipany zakwitają, kolorami i urodą zachwycają. Kwiaty szczęścia, kwiaty wiosny, każdy dzień z nimi radosny. Tulipany z żuławskiej krainy, tulipany z żuławskiej krainy.
Proszę Państwa, witamy Państwa bardzo, bardzo ciepło i serdecznie. Spędziliśmy tutaj na polu kilkadziesiąt godzin. Układanie zaczęło się we środę o godzinie 12. Serca nam drżały, żeby ta kompozycja wyszła wyjątkowo, bo temat jest wyjątkowy. Drodzy Państwo, nie każdemu z nas było dane być w Rzymie, ale myślę, że udało się nam wszystkim chociaż namiastkę tego, co piękne, stworzyć tutaj dla Państwa. Tak naprawdę ta uroczystość i to spotkanie nasze jest możliwe dzięki niezwykłemu, niezwykłemu zapałowi i determinacji naszego pana sołtysa z Mokrego Dworu Wiesia Zbroińskiego, ale również dzięki niezwykłemu pomysłowi Bogusia Izdebskiego. I bardzo proszę za to gorące brawa dla tych panów.
Pierwszy dzień, tak jak dzisiaj sobota, jest to program zaplanowany od 12 rozpoczęcia do pierwszej w nocy praktycznie. Będą występy artystów i miejscowych, i występy dzieci ze szkół. Będą teatry, później będą też konkursy. Właśnie tutaj mamy takie przygotowane poletka dla wszystkich, którzy będą chcieli się zapisać i uczestniczyć w tym. Od godziny 19 planujemy już zabawę tutaj na łące. Jeśli będzie zimno, robimy ognisko tak jak co roku, a o 22 zapraszamy wszystkich na fajerwerki. Będą niepowtarzalne.
Parę cyfr. Kompozycja liczy 40 metrów na 40. Zostało ułożonych milion, półtora, dwa. Nikt nie jest w stanie tego obliczyć, tulipanów. Sama postać Jana Pawła Świętego ma 23 metry wysokości, głowa jest 8,5 metra, także jest to skala odpowiednia do wielkości naszego papieża. 90 ton piasku. Proszę Państwa, wysiłek był ogromny. Przypuszczam, że chyba jeden z większych w ciągu tych 6 edycji. Pogoda, jak widzą Państwo, jest przepiękna, bo i taka miała być, bo i temat jest przepiękny.
Tulipany z żuławskiej krainy, Tulipany z żuławskiej krainy.
Zazwyczaj w niedzielę od samego rana ludzie tu się zjeżdżają, bo każdy gdzieś usłyszy, kto nie był tutaj, przyjeżdżają, oglądają, chodzą sobie po łące. Od godziny 13 na scenie nie ma występów, ale leci muzyka spokojna, fajna, wszystkie gastronomiczne i artystyczne namioty są i ludzie robią co chcą.
Myślę, że z autorytetem Jana Pawła II trudno w ogóle dyskutować i chcieliśmy upamiętnić tę niezwykłą osobę i te niezwykłe przesłanie Jana Pawła II właśnie w taki nietypowy sposób. To nie jest wcale takie proste ułożyć te kwiaty tutaj na łące i każdy, kto uczestniczył w tym, wie, jak bardzo bolą kolana, kręgosłup, jak jest trudno, jak są od zimna skostniałe palce, a mimo to nie było osoby, która by się poddawała i mówiła, jestem już zmęczona i idę do domu. Wszyscy do końca pracowaliśmy i dzisiaj myślę, że chyba no jest coś w tym, że w Warszawie pada południe zasłonięte chmurami, a tu nad Mokrym Dworem świeci słońce. Myślę, że chyba Janowi Pawłowi bardzo się to podoba.
No każdy się pyta, ile jest tulipanów, ile co do jednego się nie da. Jest tu z 3 hektarów tulipanów, także w granicach miliona, miliona 200 tulipanów, ale to też nie ma reguły, bo to zależy właśnie od roku. No w tym roku sporo tulipanów zostało zmarnowanych przez mróz na polu. Nie mamy tutaj najbardziej pachnących tulipanów, które byłyby naprawdę dzisiaj pachniały tak, że fajnie by było.
Po raz pierwszy córki występ mają, dlatego przyjechaliśmy zobaczyć. Super widok, zupełnie inaczej niż z dołu. Tam z góry widać przynajmniej twarz papieża.
W jakim zespole występujecie?
W zespole Jagódki.
Tak? I podoba się wam?
Bardzo.
Długo tańczycie?
Nie, zaczęliśmy od ferii.
Od ferii. I te stroje co musieliście kupić, uszyć, czy dostaliście?
Nie, dostaliśmy tam.
I jak tam u góry było, powiedzcie?
Bardzo ładnie.
Co wam się podobało tam?
Widok był ładny. Papież na środku Podobał nam się papież.
A z jakich kwiatów to jest zrobione?
Z tulipanów.
Jakie kolory mają te tulipany? Kto już to wymieni wszystkie?
Żółty, fioletowy, biały, czerwony, różowy jeszcze jest i pomarańczowy.
Słuchajcie, przedstawcie się jeszcze, jak macie na imię.
Madzia. Jagódka. <laughs> Ania.
Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji Gminy Pruszcz Gdański siedzibą w Cieplewie, to gminna instytucja kultury. Podczas imprezy Żuławski Tulipan odpowiedzialni jesteśmy za program, czyli za to, co się będzie działo na scenach, a uwaga, w tym roku mamy dwie sceny. Jedna duża, na której program będzie cały czas realizowany, plus mała specjalnie dla najmłodszych widzów. Prezentować będziemy spektakle teatralne. Bohater tegorocznego Żuławskiego Tulipana, Karol Wojtyła, był również miłośnikiem teatru, więc postanowiliśmy jedną scenę zamienić na prawdziwy teatr i mamy nadzieję, że to się nam uda. Pogoda dopisuje, więc miejmy nadzieję, że Żuławski Tulipan w Mokrym Dworze jak zawsze wypali na 100%.
Ja to powiem tak, ja chciałem podziękować wszystkim tym, którzy tutaj naprawdę dołożyli ręce do układania i kolana. Pewnie jeszcze do dzisiaj co niektórych bolą kolana.
Pojedynczy tulipan to taki wdzięczny, delikatny kwiat, ale ułożona z nich kompozycja robi naprawdę ogromne wrażenie plastyczne i takie wrażenie sentymentalne dla nas, bo to nasz wielki patron. Ale te kwiaty, które są tak delikatne, uczą ogromnej pokory, bo jedna z osób, która układała tę kompozycję tak zawzięcie tutaj od kilku dni, stwierdziła, że te kwiaty jednak uczą pokory i wie, co to znaczy ciężka praca rolnika, dzięki której te kwiaty mogły tutaj na tej łące zaistnieć. Dziękuję bardzo wszystkim.
Uważamy, że szósta edycja jest otwarta.
Brawo!
Tulipany, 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 kolorowe tulipany układamy. Wielka radość w naszych sercach i gościna. Tulipany pokochała nasza gmina.